Katarzyna powiedziała, weź ten telefon i mnie kręć, bo fani czekają.
No fani twoi oczywiście, wytęsknieni.
Katarzyna kupiła sobie szczura na długich nogach.
<laughs> Nie.
Co to jest?
To jest Gustaw, hart włoski, szlachetne zwierzę y, naszych y, przyjaciół, którzy nas odwiedzili. Dlatego słuchajcie dzisiaj i dlatego jutro byłam na, wczoraj byłam na wagarach.
Ty, ale Gustaw, Gustaw, złaź z kanapy, chyba zwariowałeś po prostu. Zejdź z kanapy.
Gustaw jest psem kanapowym, to jest pies miejski i on tak ma. Zostaw go, chodź zrobimy sałatkę.
Gustaw, okej.
Przepraszam, że byłam wczoraj na wagarach, ale właśnie przyjechali do nas przyjaciele i, i skorzystałam z okazji. Urwaliśmy się do starej kuźni, gdzie jest fantastyczne jedzenie. Jeżeli jesteście na Mazurach albo jeżeli szukacie pretekstu, żeby gdzieś wyruszyć na dobre jedzenie, to stara kuźnia w Przykopie na pewno jest takim miejscem, gdzie chłodnik, który widzieliście, ale też sernik legendarny już.
Okay.
E, możecie też obejrzeć odcinek przepisu na sukces na playerze, gdzie zobaczycie, jak od kuchni powstają te dania. Ale dzisiaj robimy e, sałatkę z kapusty. Dlaczego? Tak banalnie niby, bo nie wiem, czy pamiętacie film e, o wesołym <laughs> sadzeniu kapusty. To było parę tygodni temu.
O Boże, to... Ty, to było... Nie, to było w kwietniu bodajże.
Kiedy to było? W kwietniu. Więc to jest ta kapusta, którą ja sadziłam. Pierwsza ścięta przeze mnie kapusta, obrana z zewnętrznych liści, nasza własna.
Nasza własna? Na naszym nawozie.
Zewnętrzne liście były zżarte przez ślimaki. Jak Asia powiedziała, to znaczy, że dobra kapusta. Więc obrałam.
A pokaż.
Króliki już zaczęły jeść.
Na naszym własnym nawozie. Widziałem, widziałem co pies tam robił.
Tak, tak. <laughs> Pies to mi po prostu wyniszczył jedną całą grządkę, już nie wiem z czym.
Mmm.
Ale zrobimy tę sałatkę taką e, wietnamsko-azjatycką, e, żeby było trochę inaczej, bo surówkę z kapusty to każdy zna od dziecka, a ja pomyślałam, że
Nie do, nie do wiary. Z tych twoich trzech listków, co tam wsadziłaś wtedy, rachitycznych, po prostu, kurczę, wyrosła prawdziwa.
tak, tak, widzisz? A?
Czyli jednak warzywa nie biorą się ze sklepu, tylko się biorą z ziemi.
Tak, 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 z nasion, sadzonek i z kuposików.
I z, i z kupy.
Słuchajcie, ja tak z grubsza tę kapustę, ponieważ ona jest młodziutka, delikatna, chrupiąca,
Bomba. No. Bomba.
to ja ją pokroję. Do tego mam jeszcze marchewkę,
No daj, daj głąb dla dzieci.
ogórka dla wnuków.
Nie, dla dzieciaków.
Aha, myślałam, że dla wnuków, czyli dla królików, bo nasze dzieci twierdzą, że króliki są naszymi wnukami. W związku z tym Jesteśmy już dosyć zaawansowani.
Dziadek i babcia.
Dziadek i babcia. I widzisz, specjalnie nie kroiłam kapusty, żebyś nie mówił, że Adam Słodowy wszystko przygotował.
Nie było, nie było mnie tu wieki.
Robię to na żywo.
Zapomniałem o kilku chwytach retorycznych.
<laughs>
Mm. A nie ma głąba?
No ma, jeszcze nie doszłam do niego. A poza tym ten głąb jest taki delikatny, że właściwie jakby go nie było.
Ale
Też jest do, do zjedzenia.
może ja go zjem.
No widzisz, tu, tu są same pyszne listki, to szkoda.
No nie ma głąba. Ojejku, pokaż, pokaż.
To możesz wziąć.
Niech idzie głąb do głąba. To zjem go sam.
O, a wrzucamy. Wrzucamy. Jeszcze tak. Kilka marchewek, tak dosłownie na plasterki. Mam takie młode, trzy małe. U nas marchewki są teraz towarem deficytowym, ponieważ króliki zjadają wszelkie zapasy. Zresztą już była awantura z tego powodu. Może
Króliki są już wielkie jak koty.
wielkie są. Jeszcze tak troszkę może.
Jeszcze, jeszcze troszkę trzeba je podtrzymać.
<laughs> Tak, właśnie, słuchajcie, powstał y, pomysł, że ostatnim wakacyjnym live'em, kończącym te codzienne live'y, no bo od września już, y, miejmy nadzieję, rusza szkoła i y, trzeba będzie wejść w trochę inny tryb, że ostatnim live'em będzie live y, pod tytułem Królik w śmietanie.
A dlaczego? Królik w śmietanie.
Oczywiście to jest żart, od razu dodaję.
Nie, to nie żart.
Nie będziemy jedli naszych królików, bo to są członkowie naszej rodziny.
No. A czemu to znaczy, że nie będziesz robiła gotowania z Warszawy?
No, no myślę, że będzie to y, troszkę rzadsze niż codziennie, bo nie wiem, czy to będzie, wiesz, y, do utrzymania.
No co ty? Czemu?
No nie wiem tego jeszcze.
No proszę cię, znaczy musisz tak codziennie zrobić mi obiad.
Myślę, że... <laughs>
Więc czy go zrobisz przed kamerą, czy bez? I tak musisz odwalić obiad, kochana, codziennie. Przecież nie będę ja to tak jak teraz, zobacz, samej. Zobacz, ile zjadłem, jak królik.
Tak, tak.
Posłuchaj.
Dobrze, słuchajcie, ogórek skrojony i teraz zrobimy sos, który zajmie nam minutę,
Mm.
ale jeszcze zobaczcie, co tu dodam. Kolendrę też, pierwsza wyrośnięta kolendra z ogródka. Obok kapusty rośnie i tak ją <laughs> grubo posiekam.
Też na kupie, na własnej.
Słuchajcie, ta kolendra jest zupełnie inna. Ona jest jędrna, nie jest taka rachityczna jak ta kolendra sklepowa. E, no pachnie, jak się kroi, obłędnie.
No.
Tu wrzucimy.
Jezu, jaka pycha, jaka pycha.
Ha, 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 ha.
Mm. Pikantna.
Ha, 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 ha.
Po, po jakimś tajskim chyba.
<laughs> Jeszcze dam troszkę y, dymki.
Nawożona. <laughs> O, pyszna.
Mówisz, że jest ostra ta kapusta, bo ja jej jeszcze nie jadłam.
No, co, co, mm, mm.
To może ją jakoś zbalansuję sosem.
Niestety już nie ma, nie ma co. Zostało tyle. Mm. Ale bomba.
Nie no, ja bym nie powiedziała, że ona jest ostra.
Ale wiesz, że kapusta odchudza?
Ja też muszę przytyć po ostatnim moim schudnięciu. Tak schudłam jakoś nie wiadomo jak. Dobrze, zetrzemy trochę imbiru. Jak ma być Azja, musi być imbir i czosnek.
A wiesz, że to jest to magiczne, takie, taki magiczny krąg natury. Polega na tym, że nawoziliśmy kapustę. Patrz, zjadłem cały, cały ten, to co miało być głąbem, głąbem.
Mhm.
Magiczny krąg natury polega na tym,
A teraz się stałeś głąbem, jak zjadłeś głąba?
aha, polega na tym, że my nawoziliśmy tę, te grządki nawozem. Dzięki temu one świetnie rosły, tak, świetnie rosły.
Pokrzywy.
Potem one wyrastają, my je zjadamy, powstaje znowu nawóz, który możemy na, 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 nawozić kolejną kapustę i która będzie tak samo dobra i potem ją zjemy i potem znowu powstaje nawóz i tak dalej. Rozumiesz? Tak naprawdę jemy ciągle tę samą kapustę.
Elton John śpiewał już o tym w Królu Lwie. Circle of Light jest taka piosenka.
No widzisz.
<laughs> To właściwie...
Jako znany, jako znany botanik <laughs> Elton John ma rację.
<laughs> Dobrze. Ojej, jak mało tego czosnku.
Pytanie, czy jemy cały czas tę samą kapustę, czy ten sam nawóz, tylko w postaci kapusty.
Wrzucam ten czosnek ze środka.
Co ty masz? A co to jest tam?
Imbir i czosnek.
Czemu jest taki czarny?
Zafarbował od tej wyciskarki.
Ale wiesz, nie Kaśka, nie, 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 ona była w umywalce, nie, to nie, wyłącz.
Zobacz, co to jest?
Wiesz co, nie, nie, bo... A ja ci powiem, co się stało, nie.
Dlaczego jest takie czarne?
Ktoś włożył, mądry, wyciskarkę do zmywarki i to aluminium weszło w reakcję z tą tym.
Mhm. Za...
To wy nie, wyjmuj to, bo nie będziemy mieć aluminium.
Okej, dobra. To idę po nowy czosnek.
Musisz wy... Idź po nową wyciskarkę. Ta wyciskarka się nie nadaje do niczego. Ale wiesz co, ten imbir też już zafarbował. Ja nie chcę jeść aluminium. Aluminium to jest glin inaczej. C L. Słuchaj, nie chcesz... Nie, nie, nie C L. Coś mi się popieprzyło. C L to jest chlor. Słuchaj, nie chcesz tego jeść. Słuchaj, nie, nie, naprawdę, Kaśka. Czy możesz zetrzeć, no...
Dobrze, wezmę nowy imbir.
Wiesz, że jestem wrażliwy na punkcie chemii.
Ja wiem, ty w ogóle jesteś bardzo wrażliwy.
Tak.
Mój <laughs> wrażliwy mąż.
Płaczę podczas wiadomości w telewizji polskiej.
Dobra, słuchajcie, będzie ten live dłuższy niż zakładałam, bo muszę jeszcze obrać nowy imbir.
No i dobra.
Zaraz pewnie sobie odetnę palec na żywo.
A czemu ci się tak trzęsą ręce?
Nie trzęsą mi się ręce. A dzisiaj jest, dzisiaj jest tutaj, słuchajcie, tak parno, że czekam na deszcz.
Tak. Tak, tak, jest potwornie.
Dobrze, zaczynamy.
Jest potwornie, pogoda jest potworna. Dobra, jeszcze raz. Nie no, nie możemy...
Jeszcze raz.
Nie, nie, ale ja wyrzucę ten, ten, to, to coś.
No, najwyraźniej trzeba.
Wyrzucam. Mhm. Nie, nie, bo nie możesz włożyć tego do zmywarki, bo ten, te tabletki do zmywania mają tam coś w sobie i, i aluminium właśnie, wiesz, wchodzi w reakcję.
Ja też mam coś w sobie. <laughs>
To była taka definicja krępującej ciszy.
Nie, ty chciałaś wywołać krępującą ciszę.
<laughs>
Ja w ogóle nie jestem skrępowana, słuchajcie.
Takiego, wiesz, krępującego milczenia.
Ja się bardzo dobrze bawię. <laughs>
Krępującego milczenia, wiesz. Co, co powiedzieć w takiej sytuacji, żeby nie, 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 nikogo nie urazić i nic za dużo nie powiedzieć.
Słuchajcie, więc czosnek świetnie się ściera, nie trzeba go przez praskę wyciskać.
Nie masz już praski, więc nie wiesz, bo nawet gdybyś chciała, to wiesz.
No nie mam, dlatego radzę sobie z tym, co mam. Dobrze, wy, wygarnę tutaj ten czosnek z imbirem i przechodzimy.
A czosnku więcej, wiesz? Ale to bałagan zrobił.
Jest ząbek czosnku. Dobrze, teraz kupiłam limonkę. Pomyślałam sobie, jak mi wzeszła kolendra, to muszę mieć limonkę w domu, bo teraz będzie Azja, Azja, Azja.
Co oznacza, że następna kapusta będzie pikantna.
<laughs>
Ta, co urośnie. <laughs> Już tłumaczyłem ci, na czym polega krąg życia.
Wyciskam pół limonki. Ta jest akurat soczysta. Z limonkami musicie patrzeć, bo niektóre są suche jak wiór i one się do niczego nie nadają. Wtedy musicie ze dwie limonki wycisnąć.
Ja tam nadają, nadają się do tequili.
No też musi mieć, musi być soczysta do tequili.
Co tam masz?
Olej sezamowy, taką łyżeczkę,
O tak, zawsze, zawsze i wszędzie, tak. Olej sezamowy, tak.
trochę oliwy, dwie łyżeczki powiedzmy. Musimy tu masę zrobić.
A potem rzeźbę.
Eee, <laughs> trochę sosu sojowego.
O, będzie miód.
Mhm.
A, śmia- a masło?
Jak, jak odkręcisz?
A masło i śmietana?
<laughs>
Trzymaj to, ja będę odkręcał.
Masa wyjątkowo nie będzie.
Uwaga, no, uwaga, zobacz, to silna męska ręka. No nie, ale to jest tłuste, zobacz, to jest tak tłuste, to jak mam to odkręcić? Poczekaj.
I co ta silna męska ręka?
No nie, silna męska ręka po prostu wpadła w poślizg na zakrętce. Poczekaj. No proszę. Tutaj to nawet dziecko by odkręciło, gdybyś umyła zakrętkę.
Mm. <laughs> Nie, to ja po prostu mam brudne ręce.
I robisz jedzenie.
Dobrze. Yy, brudne ręce w jedzeniu, no czyli nie brudne. Mam ręce w imbirze i w limonce. Yy, dam yy, troszkę pasty miso i, i miód.
I...
Wezmę czystą łyżkę, żeby Remigiusz się nie popłakał. Przynajmniej przy ludziach.
No nie, no ale proszę cię, no, no dobra, nie chce mi się o tym rozmawiać. Lata pracuję tutaj nad tobą i wiesz, i wszystko jest...
I
Proszę zobaczyć, jak wygląda to miejsce pracy. Tu, tu.
<laughs> to, to się nazywa artystyczny nieład.
No jasne.
Dobrze, mieszamy.
To jest godzina, my gdzieś idziemy dzisiaj?
Jest piętnaście po trzeciej. Tak.
Jakiej trzeciej?
Po pierwszej, przepraszam. Jest strasznie gorąco, naprawdę.
Ale już wino dzisiaj było, czy jeszcze nie?
Nie, nie było. Dzisiaj jest dzień bez alkoholu. Mm. Oj tak. I to jest bardzo dobre. Mhm. I teraz.
Co to było? No jak to miało być dalej?
Nie. Myślę, żeby dodać jeszcze łyżeczkę wody.
<laughs> A co, za bardzo skondensowane jest?
Łyżeczkę wody.
Czy za mało?
Troszkę jest właśnie takie skondensowane, a ponieważ ta kapusta jest młoda i jest niesłychanie subtelna, to jeżeli zrobilibyście tę, ten sos na przykład do zamarynowania łososia, to okej.
O Jezu, jest.
Ale teraz dodam łyżeczkę wody. Polewamy i możemy jeszcze posypać yy,
Hmm.
sezamem. I jak oglądaliście kreskówki, to powiem wam tak, that's it, folks. Mamy to.
Okej. A ja przypomnę, dawno mi nie było, że można kupić książkę na mellernadokładkę kropka p l, a nawet dwie. I dawno nikt nic nie kupił, bo ja zapomniałem y, tu przyjść i przypominać.
<laughs>
I jeśli nikt nic nie kupi, jak żadnej książki, to jutro Katarzyna ugotuje coś zupełnie niedobrego. Czegoś, coś niejadalnego.
I kto to będzie jadł, jak to będzie niedobre?
No nikt. Wyrzuci, wy, ugotujesz i wyrzucimy to.
<laughs>
Od razu do śmieci. Publicznie. No więc proszę, proszę, proszę kupować książki.
Dobrze, a teraz sprzątam, słuchajcie, sprzątam.
Proszę kupować książki.
Ogarniam tu.
Bo my zaczynamy jeść własną kapustę już. Nie mamy za co kupować yy, produktów.
Sprzątam, sprzątam, żeby nie było.
O, o, i to jest jedyna w swoim rodzaju scena, jak Katarzyna sprząta. Tego nikt nie widzi i za często. Proszę bardzo.
Naprawdę nie, nie bluźnij, wiesz?
Dobra, idę sobie.
Idź, idź.
To powiedz ładnie do widzenia.
Chcesz na drogę dymkę?
Powiedz ładnie do widzenia.
Do widzenia.
Jutro się... Co będzie jutro?
Nie wiem, pomyślę o tym, jak mawia Scarlett O'Hara jutro.
A, okej, ale jak będzie...
Albo przez noc.
Jak,
Najlepiej mi się w łóżku wieczorem wymyśla.
jak ktoś kupi książkę, zawsze to samotnie się to zawsze dobrze się myśli.
<laughs>
<laughs> Jeśli ktoś kupi książkę, będzie coś dobrego, a jeśli nikt nie kupi żadnej książki, będą same niedobre rzeczy. To tu.